Param, param. Nie, ja już wygrałem tę grę.
Poczekaj, aż się obudzi. O.
Kawakami!
<laughs> Streamsnajpował cię, frajer zajebany, ty.
Pierdolony debil. Ja się leczę. A kurwa makumba. <laughs> Kurwa makumba!
Jak ty przeżyłeś, mam pytanie? Jak ty kurwa przeżyłeś, mam pytanie!
Eku, to jest taki bambik.
Postawiłem.
Ja kurwa jeban. Hartorem.
O, fajne. Kurwa! No i teraz to jest twoje, no to jest niesamowite, kurwa.
Czemu to jest jego, kurwa?
Ja mówiłem, że to nie mój poziom,
No bo on ma zero pingu, kurwa.
Budować nie potrafisz, kurwa, Kamiński.
nie wasz poziom.
No bo on ma zero pingu.
O kurwa jebana! Что? Rafael episode 21.
A, zamykam to, bo jeszcze tutaj coś będzie pokazane.
Hey guys, what's up? Hello. How you doing? Kulin Mazakola. Kulin Mazakola. How you guys doing?
Ale będzie walka. Śmierć i życie. Zero pingu. Esa. Tego nie było.
Co to? Ha! Co to za krówka?
Going strong. So OP. Look at this clip, look at this clip.
O. Nice.
Yeah, that was the clip.
A skąd?
Z E.
Głowa, głowa, ha, kurwa!
A, let's go, kurwa!
Nice, kurwa. Mythic Bats, kurwa.
Jaguar!
Jaguar.
Jaguar, co ty?
Wypierdalamy jego teammate, musimy mieć kille.
Esa.
Dwóch boksie, dwóch boksie.
Nie, uciekaj, uciekaj, otwieram ci plecy, otwieram plecy, otworzyłem.
Kurwa, kurwa, otwiera plecy, nie. Aaaa!
Edytuj, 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 edytuj.
Edytuj, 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 edytuj.
Tak.
Kurwa, ruchamy was tu, Dawidku.
Z dwóch stron, z dwóch stron, ja w tą dupę <laughs> Do stół i kurwa idziemy na boyside, kurwa podciągam.
Dobra.
O kurwa, dostał na pizdę kamień. <laughs> 105!
Na statyw albo coś, nie? Po prostu nie macie kreatywności. Trzeba, patrzcie, tutaj, pyk. Patrzcie to. Tutaj setupik, jakim gram teraz. 10 minut temu. Tutaj od boku tak wygląda. <laughs> Pięknie. Tutaj pudło od monitora, tutaj pudło od statywu i tutaj nie wiem co to, ale to jest ciężarek i to jest lampa i to jest przyklejona taśmą kamerka. Tak wygląda.
Can you speak Polish? I said it many times, but the only thing I know is witam, siema, szpasniego, I think is how you say it, like, yeah, good meal. Then kurwa jebana is like a little variation. Then ja pierdolę, because I had a, I'm good friend with Kami, so yeah. And then, I don't
Down bad. I'm not gonna say it. I'm not gonna say it. Say jebać Disa.
Kurwa cringe, Tomek HD, jebany debil.
Ja jadę.
No to nawet no, to nie. On tego spada z niego.
Ałeś.
Oh my god.
O kurwa. Weź mi to daj trochę potrzepać. Tym spazem, żebym się fajnie pograł. Proszę daj mi go, albo cię nie wypuszczę. On ci wchodzi w dupę. Odsuń się. Ja na miejsce. Ej! Nie, to już podchodzi, podchodzi. Oj!
<laughs> Ja wiem. Niech przyszedł kurwa pingwin jebany. Oczywiście.
Let's go.
On serio.
Dobra, idę do kreatywa. Ale plecy bolą. O, chyba dzisiaj nie streamuję. Tak mnie plecy bolą.
Tak ogólnie coś ci powiem, jeśli ci się spodobał ten film, no to fajnie, gdybyś zostawił subika, bo jednak chyba ci się spodobał ten film, bo oglądałeś do końca, więc no, miłego dzionka, fajnie, gdybyś tego suba zostawił, jak coś link do Discorda w opisie, no to bajo jajo.